Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Witam w poniedziałek dziewiętnastego lipca. Dzisiaj jest bardzo interesujący dzień, proszę Państwa, ale zanim o tym dniu Wam powiem, związany jest właśnie z tą panią i tym pieskiem. Wiecie, kto to jest? To jest czerwony kapturek, proszę Państwa. Bo dzisiaj mamy dzień czerwonego kapturka. I proszę sobie wyobrazić, że we Francji, bo o Francji ostatnio żeśmy bardzo dużo mówili, jest coś takiego, że ten czerwony kapturek jakby on jest, on troszeczkę ma inną tradycję. Troszeczkę jest inny, dlatego że Dzień Czerwonego Kapturka we Francji to przestroga dla kobiet, aby uważać na przystojne wilki. Prawda? Więc świętujemy, proszę Państwa, Dzień Czerwonego Kapturka. Jesteśmy, czujemy się osamotnieni, ja również, dlatego że od czterech dni nie mamy Rzecznika Praw Obywatelskich w Polsce. Widocznie jest tych praw już tak mało, są już tak ograniczone, że może po prostu rzecznik jest już niepotrzebny. Kto to wie, proszę Państwa, tych praw obywatelskich nam ubywa, więc i rzecznika nam też zabrakło. Wszystko naraz. E, proszę Państwa, dzisiaj e, kilka informacji, do których powrócę jeszcze, te, które już podawałem, dlatego że mają ciąg jakby dalszy. Bardzo niepokojące informacje, które spłynęły z Białego Domu, a o których już mówiłem, sekretarz prasowy Białego Domu, pani Jen Psaki, ta ruda taka, sugeruje i narracja jakby zaczyna się rozlewać, że użytkownicy mediów społecznościowych, którzy publikują dezinformacje, szczególnie im chodzi o taką jedną dezinformację, wiedzą Państwo którą, powinni zostać zbanowani ze wszystkich platform. I teraz e, odzywa się już po raz kolejny chirurg generalny Stanów Zjednoczonych. Akurat nie wiem, dlaczego ten chirurg się tak odzywa, jest mi e, tak to jakoś dziwnie brzmi w ogóle. No ale jest chirurgiem jakby generalnym, prawda? No i on jakby, jakby popada w konflikt z Facebookiem, bo Facebookowi zarzuca, że on nie walczy z dezinformacją na swojej platformie, prawda? Jakby kontynuuje swój już któryś dzień z kolei swój publiczny spór z Facebookiem o to, czy firma dokłada wszelkich starań, aby likwidować dezinformację na swojej platformie. Jakby pan Vivek Murthy, doktor, powiedział osiemnastego lipca, że, czyli wczoraj, że Facebook nie zrobił wystarczająco dużo, aby usunąć takie dezinformacje ze swojej platformy. Murphy powiedział, że to nie wystarczy. Trzeba ciężko pracować, trzeba to usuwać i tak dalej, i że oni nie starają się i, i w ogóle. Ale naj, najciekawsze jest to, co odpowiedział Facebook. E, więc on jeszcze zagaił, że jeżeli nawet działacie, to nadal widzimy pomimo waszych działań te dezinformacje i tak dalej. I one się w ogóle rozprzestrzeniają i powodują, że no, jakby problemy z tym związane, prawda? Że oni nie mogą namówić więcej ludzi do szczepień. No i oczywiście mówił dalej, że to szkodzi zdrowiu, kosztuje życie ludzkie i tak dalej. Proszę te firmy, aby podjęły działania, wzięły odpowiedzialność za to, co się dzieje i tak dalej. Ale przechodzimy, proszę Państwa, do adremu, do sensu tego wszystkiego, bo odezwał się Facebook. I to dlatego Państwu dzisiaj o tym mówię, że to jest największe zaskoczenie chyba dnia dzisiejszego, co powiedział Facebook. Proszę posłuchać. Więc Facebook na zarzuty pana doktora Viveka Murthy powiedział, że e, w ogóle opublikował oświadczenie, to, to jest oświadczenie i tak dalej, które odrzuca też zarzuty, które on tam mówi, że firma nie robi wystarczająco dużo, aby zwalczać rzekome dezinformacje dotyczące wiadomo czego. I teraz, proszę Państwa, Facebook się odkrywa i mówi tak.
Według Facebooka te jakby nasze dane mówią, że osiemdziesiąt pięć procent użytkowników Facebooka zostało zaszczepionych lub chce się zaszczepić. Ja rozumiem, że oni mówią o użytkowni-, o użytkownikach w Stanach Zjednoczonych, bo jakby sprawa dotyczy U S A, a nie tam Polski czy innych krajów, prawda? Być może on jest takim globalnym patriotą, pan doktor, że chodzi mu o cały świat, ale wydaje mi się, że Facebook odpowiada jemu, jeśli chodzi o terytorium Stanów Zjednoczonych i właśnie powiedział, że osiemdziesiąt pięć procent jego mm, subskrybentów, tych, którzy należą do Facebooka, jest zaszczepionych lub będzie zaszczepionych. Przyznam się Państwu, mnie to bardzo zaskoczyło, bo skąd oni to w ogóle wiedzą? Oczywiście pytanie może być retoryczne, ale może im argumentów zabrakło i użyli tego, yy, no, argumentu jakby nie do obalenia, nie? Bo yy, pan doktor się nie zapyta ich, a skąd wy o tym wiecie, że osiemdziesiąt pięć macie zaszczepionych albo będzie się szczepić, prawda? Także to jest ciekawe, proszę Państwa, te rozmowy na forum publicznym. Zaraz tutaj dojdziemy do pewnej informacji, która rozjaśni nam to wszystko, co się dzieje, ale wydarzyła się pewna historia z panią Kamalą Harris, która powiedziała, że nie podda się kwarantannie po spotkaniu z prawodawcami z Teksasu, którzy niedawno uzyskali, <laughs> o, o trzech ich chodzi, pozytywny wynik testu. Się z nią spotkali, bo uciekło z Teksasu. Musieli uciekać, e, dlatego e, do Waszyngtonu uciekli e, samolotami, aby utrudnić uchwalenie przepisów dotyczących reformy wyborczej. E, więc po prostu z, zmydlili się z Teksasu i uciekli do Waszyngtonu. Tam jest takie prawo w Teksasie, że e, po prostu wtedy komplikuje się uchwalenie danych przepisów, jeżeli nie ma kworum i tak dalej, ale tych, że tak powiem, demokratów, no nie może być na terenie Stanów. Oni, oni ci, którzy tam głosują, nie, może, nie mogą być, przebywać na terenie stanu. No, no takie, takie, takie jest prawo, nie? No i ona się z nimi spotkała w Washington, no a oni w ogóle byli zaszczepieni, <laughs> ale byli zarażeni. No i jakby No, no po prostu, no doszło do spotkania, oni uciekli tam, coś tam z nią rozmawiali, ona powiedziała, że nie podda się kwarantannie, no a oni mimo tego, że byli zaszczepieni, to dostali pozytywne wyniki testów. To jest ciekawa sytuacja, dlatego że polityka, proszę Państwa, przeplata się z, z taką życiową dygresją. To jest dygresja, która dotyczy cały czas, kręci się wokół jednego tematu. I muszę Państwu powiedzieć, generalnie mam dosyć, nie? Ale można się i do tego tematu też przyzwyczaić, bo jest coraz ciekawiej. Okazało się, proszę Państwa, że po roku czasu, od chwili, kiedy się to wszystko pojawiło na naszym świecie, Światowa Organizacja Zdrowia zrobiła wake up, obudziła się i w piątek, w zeszłym tygodniu, wezwała nagle do audytu laboratoriów w Wuhan w Chinach w ramach drugiej fazy dochodzeń w sprawie, no, tej pandemii. Pierwsza faza nie zapewniła przejrzystości i wymiany informacji z chińskiego reżimu, stwierdziła Światowa Organizacja Zdrowia. I kluczowym priorytetem w kierunku głębszego zbadania pochodzenia będą audyty laboratoriów i instytucji badawczych działających w obszarze pierwszych przypadków zidentyfikowanych w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, powiedział dyrektor generalny W H O Tedros Adhanom Ghebreyesus, tak? On się tak nazywa. Podczas spotkania za zamkniętymi drzwiami. No bo proszę Państwa, tego rodzaju historie omawia się za zamkniętymi drzwiami. Nie trzeba świadków, później wydaje się jakieś oświadczenie, a za tymi zamkniętymi drzwiami padają różne decyzje i różne rzeczy się dzieją. W związku z tym jakby chcielibyśmy wiedzieć, ale się nie dowiemy teraz, ale w przyszłości się dowiemy. Czekamy właśnie na to. Śledczy skoncentrują się na baniach, na badaniach priorytetowych dla obszarów graficznych z najważniejszymi oznakami przypadków, powiedział Tedros. No zobaczymy. Oni są i tak wszyscy umoczeni, <laughs> wiedzą Państwo, dlatego ja to po prostu czytam, no bo to nagle się obudzili, że będą laboratoria sprawdzać po, po takim okresie. To jest po prostu <laughs> jakiś, jakiś dramat, no ale nic. E, proszę Państwa, chcę Państwu powiedzieć o Dwustuletnim, dwustuletniej gazecie Guardian, stara gazeta z, z tradycją, i oni w ogóle napisali dwa ciekawe artykuły, bo to z Guardiana mam. Chodzi o wyciek danych telefonicznych, e, szczególnie o, o tych, u tych ludzi, u prawników zajmujących się prawami człowieka, o aktywistów i dysydentów na całym świecie jako potencjalnych kandydatów do inwazyjnej inwigilacji za pośrednictwem ich telefonów. Proszę Państwa, informacja na całym świecie już dotknęła e, takiej istoty, takiej wagi, że zdobywanie tych informacji bezpośrednio u źródeł, tak jak rozmawia się przez telefon, czy tam z kim się coś ustala i tak dalej, okazuje się w naszych czasach bezcenne. Absolutnie bezcenne. W związku z tym rządy, różnego rodzaju organizacje starają się te informacje pozyskiwać. Oczywiście to są rzeczy ściśle tajne, o tym nie mówi się kto, jak pozyskuje te informacje, ale o jednej rzeczy dosyć y, mamy sporo informacji. Y, te ich jakby telefony komórkowe od tych ludzi, którzy są istotni dla przepływu tych informacji, jakiekolwiek one by nie były, prawda? To pojawiły się w tak zwanych przeciekach. To nie tylko dotyczy telefonów, ale również i e-maili. Tak jak powiedział premier Polski, że jesteśmy w stanie wojny z Rosją, biorąc pod uwagę te e-maile i te ataki hakerskie na Polskę. Państwo myślą, że to się skończyło? No way. Nie skończyło się. To trwa cały czas. Może nie w takiej e, inwazyjnej formie, ale celowe uderzenia są bardzo punktowo, wybiórczo w tej chwili, tak żeby nie rozlewało się mleko i żeby tak o tym nie dyskutowano po prostu. Więc e, chodzi o firmę izraelską e, N S O Group, okay, ona się tak nazywa po polsku, która opracowała oprogramowanie szpiegujące Pegasus. Ja kiedyś o tym mówiłem. O tym Pegasusie kiedyś była afera w Polsce, bo ktoś tam nakrył, jakiś dziennikarz, że zapłacono z budżetu Polski mniej więcej tyle pieniędzy, ile to oprogramowanie może kosztować. Oczywiście, proszę Państwa, to było wtedy, a teraz są coraz nowsze wersje tego oprogramowania. Proszę Państwa, Te wszystkie informacje zostały pozyskane przez organizację non-profit Forbidden Story i udostępnione konsorcjum mediów, w tym Guardianowi. Jakby te informacje dotyczące Pegasusa. Oprogramowanie N S O Group, zaraz Państwu powiem, co to oprogramowanie robi, może nagrywać twoje rozmowy i kopiować wiadomości i potajemnie cię filmować, bo telefony to jest właśnie to urządzenie, które jest niezbędne temu oprogramowaniu. Jest to nazwa Pegasus najprawdopodobniej najpotężniejszego oprogramowania szpiegowskiego, jakie kiedykolwiek opracował człowiek, proszę Państwa. I to zrobiła prywatna firma izraelska. I teraz, komu oni to programie, oprogramowanie sprzedają? Na, sprzedają rządom państw. Rządy mają prawo kupować, agencje rządowe mają prawo kupować, prawda? No więc wiemy w Stanach Zjednoczonych, jakie są te agencje rządowe yy, i, i tak dalej, i czym się zajmują. Nieomalże na pamięć wiemy. No ale rządy niektórych państw, jak już nie mają aż takich agencji, to też mogą kupować. Ja przypuszczam, że może duże firmy Big Techu to może też mogą kupować. No nie dojdę do tych informacji, ale tak sobie po prostu myślę. I teraz. Więc po dotarciu do telefonu, jeśli chodzi o to oprogramowanie, w ciągu dwudziestu czterech godzin telefon się zmienia w urządzenie monitorujące, prawda? Ale niech sobie Państwo nie myślą, że to dotyczy każdego. Nie. To dotyczy tylko tych osób, które ma, mają istotne informacje albo zajmują istotne stanowiska. Tutaj się uruchamia, a nie dla, dla zwykłego e, jakiegoś tam człowieka, który sobie tam chodzi do pracy, wraca na zakupy i nie wie, wie nie tyle o Bożym świecie, co telewizor włączy, nie? To są wyspecjalizowane komórki i oni stosują, proszę Państwa, to oprogramowanie. I teraz może kopiować wysyłane lub odbierane wiadomości, zbierać zdjęcia, nagrywać rozmowy, może potajemnie sfilmować się kamerą telefonu lub aktywować mikrofon, aby nagrywać rozmowy, może potencjalnie wskazać, gdzie jesteś, gdzie byłeś, kogo spotkałeś, z kim rozmawiałeś, jeżeli miałeś telefon, o czym i tak dalej. Najwcześniejsza, proszę Państwa, odkryta wersja Pegasusa, która została przechwycona przez badaczy, bo są agencje, instytucje, które zajmują się badaniem.
To jest tak jakby zjawisko, ok? Została wykryta w dwa tysiące szesnastym roku. Ona infektowała wtedy, to cztery lata, znaczy prawie pięć lat temu, infekowała telefony przy pomo- za pomocą spear phishingu, wiadomości tekstowych lub e-maili, które nakłaniają cel do kliknięcia czegoś na telefonie. Ale przez pięć lat, proszę Państwa, się dużo zmieniło. Więc teraz osoba, która będzie poddana tego typu inwigilacji, już niczego nie musi naciskać. Po prostu oprogramowanie dostało tak zwane nowe update'y. No i, i tyle. I już, już jest udoskonalone w tej chwili. To jest, proszę Państwa, w tej chwili tak zaawansowany system, że jakby cel można osiągnąć przy pomocy tak zwanych ataków zero click, jak to się mówi, które nie wymagają żadnej interakcji ze strony właściciela telefonu, aby odnieść sukces, aby to programowanie zainstalowało się po prostu na naszym urządzeniu. Ono wykorzystuje luki i tak dalej, i tak dalej. Nawet w dwa tysiące dziewiętnastym roku WhatsApp ujawnił, że oprogramowanie N S O było wykorzystywane do wysyłania złośliwego oprogramowania do ponad tysiąca czterystu telefonów na całym świecie. Oczywiście wybranych, tak jak Państwu mówię. To naprawdę musicie zajmować się czymś, żeby, żeby to akurat was trafiło, ale to jest istotne dla nas, dlatego że w momencie, kiedy nieuprawnione podmioty uzyskują informacje tajne, zaczyna być niewesoło na świecie, proszę Państwa. To nie jest dobrze, jeśli jedna strona wie, co myśli druga. Proszę Państwa, niedawno to oprogramowanie Pegasusa zaczęło no jakby wykorzystywać luki w, w oprogramowaniu firmy Apple. Natomiast Apple mówi, że ono cały czas update'uje swoje oprogramowanie, koduje je i tak dalej i podobno są to najbezpieczniejsze telefony, w co jakby nie wierzę, prawda? Pojawiło się w, w przestrzeni publicznej takie pytanie, które krąży, kto będzie mógł wyjść z domu. I teraz nie powiedziane jest kiedy kto może wyjść, kiedy to miał być w ogóle wyjść z domu i, i a gdzie miałby pójść, a czy jeżeli pójdzie do sklepu, czy go w ogóle wpuszczą. Ja Państwu tylko sygnalizuję to, bo takie pytanie jakby funkcjonuje w przestrzeni publicznej, prawda? Że czy my w ogóle wyjdziemy z domu?
To jest ciekawe, dlatego że to jest pytanie, które ma drugie, trzecie, czwarte i piąte dno i staje się coraz bardziej, proszę Państwa, jeśli słyszycie to, co się dzieje, staje się coraz bardziej aktualne. Natomiast chcę Państwu po- pokazać jedną rzecz, e, którą Państwo nigdzie chyba nie widzieli, e, szczególnie ci, którzy są za granicą. E, trochę mnie ta rzecz zaskoczyła, a wygląda ona tak. To jest e, list. List, proszę Państwa, bez daty, co to jest ciekawe, że to jest bez daty i podpisał się pod tym premier Mateusz Morawiecki, e, Aleksandra Hadzik, prezes K R U S, to jest ubezpieczalnia dla rolników, i Michał Dworczyk, szef, e, pełnomocnik do spraw Narodowego Programu Szczepień. O, podnoszę okulary, bo jestem blisko widzem. Y, więc y, ciekawy list podpisany przez premiera. Ten list, to pismo bez daty otrzymali, proszę Państwa, wszyscy rolnicy w Polsce. W kopertach, to zostało włożone do kopert, y, gdzie jest rachunek do opłacenia K R U S-u. I chcę Państwu przeczytać jedno zdanie z tego listu, dlatego że jest bardzo interesujące i jakby przypomniał mi się przy okazji tego zdania prezydent Francji Macron, który wiecie, co powiedział, bo już bębnie to już od drugiego, od drugiego vlogu do tyłu, także wiedzą Państwo, co i jak mówi Macron do swoich obywateli. Proszę Państwa, jeśli się w ogóle vlog podoba i te informacje, które Państwu przekazuję, bardzo proszę łapki w górę. Jeśli można prosić o subskrypcję również. Tylko musicie Państwo pamiętać, że jak naciskacie subskrypcję, to żeby dostawać zawsze, to trzeba taki dzwoneczek. Są trzy dzwoneczki i u góry jest taki dzwoneczek, trzeba go nacisnąć i wtedy przychodzi każda subskrypcja. Natomiast ten list do rolników to jest bardzo ciekawa rzecz. Oczywiście na początku kadzą, nie, że jesteście naszym i tak dalej, najlepsi, że doceniamy państwa pracę i wysiłek i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie będę tego czytał, bo tak się zaczynają przeważnie takie listy. Natomiast przeczytam to, co to mamy zaznaczone na żółto. I piszą tak, znaczy podpisał się premier Mateusz Morawiecki, nie? Polska ma też wielką szansę na rozwój.
Zaczyna się zdanie. Jeśli wszyscy przyjmiemy szczepionkę i ostatecznie wygramy z wirusem, będziemy mogli jeszcze szerzej rozwinąć skrzydła. Dalej mi się nie chce czytać. Ok? Proszę sobie wyobrazić, że poza, bo to nie jest w przestrzeni publicznej, to w miliony egzemplarzy zostało wydrukowane i po prostu tu są podpisy premiera, tak jak czytałem, są podpisy i zostało to wysłane do rolników. Polska ma też wielką szansę na rozwój. Jeśli wszyscy przyjmiemy szczepionkę i ostatecznie wygramy z wirusem, będziemy mogli jeszcze szerzej rozwinąć skrzydła. Z pomocą przyjdzie Polski Ład, którego jednym z filarów jest rolnictwo i tak dalej, i tak dalej. Widzą Państwo? Dlatego to jest, yy, <laughs> czytam, mówię, że stosuję persyflaż w tym, co ja mówię. Państwo <laughs> muszą mnie obserwować, bo to, to jest ważne, żeby nie było, że ktoś mnie inaczej zrozumie. Bardzo podobne e, naciski, e, bardzo podobne, wprawdzie jeszcze łagodne, ale pokazujące, że już się dzieje to, bo to już zostało napisane, prawda? Normalnie się o tym nie powie w mediach polskich, bo to każdy rolnik dostał. I to, proszę Państwa, świadczy o tym, że zaczyna pomału narastać presja, prawda? Mamy lipiec, dziewiętnasty, jutro dwudziesty, zbliża się, coraz bliżej jest okres, więc coraz więcej tych elementów będzie się pojawiało również w przestrzeni publicznej. Chodzi o jakby wywieranie nacisków, żeby coraz więcej ludzi się szczepiło. Tutaj macie pierwszy taki mały, ale aczkolwiek ciekawy przykład i teraz trzeba tylko jakby czekać, co będzie dalej. Pamiętajmy, mi się bardzo ten obrazek podoba z tym czerwonym kapturkiem, ale na końcu mogę powiedzieć i powtórzyć jeszcze to, że we Francji to jest co innego. Tutaj mamy czerwonego kapturka, którego się jakby czerwony kapturek boi wilka, ale tam też są lęki przed tym wilkiem. Ale te wilki we Francji, proszę Państwa, one są przystojne. Więc mówi się, żeby czerwony kapturek uważał na wilki przystojne.
Bardzo ciekawe to jest wszystko i to, co się wokół nas kręci. Ten obrazek jest niezwykle miły, bo ja bardzo lubię zwierzęta. Aczkolwiek, proszę Państwa, to wszystko, co się wokół nas dzieje, daje bardzo dużo do myślenia. Ja chciałem podziękować panu Jarosławowi W., który jest na Top Czacie i wysyła bardzo ciekawe informacje, żeby się skontaktował ze mną. W ogóle Państwo tu ciekawe rzeczy piszą. Jarosław W. jest z Niemiec. Mój e-mail jest milko małpa onet kropka p l. Milko małpa onet kropka p l. Bardzo prosty. Niektórzy z Państwa piszą do mnie. W ramach możliwości odpisuję. Ciekawe informacje mi podajecie z całego, z całego świata. To jest, to jest bardzo fajnie utrzymywać tego typu kontakt z Państwem. No i jakby angażujecie się też w to, co ja mówię i poddajecie mi tematy różnego rodzaju, z, z których czasem korzystam. Albo no, zaczyna być to, ukierunkowuje mnie to w jakimś, w jakimś stopniu. Jutro mam nadzieję, że zdobędę kolejne ciekawe tematy dla Państwa. Także serdecznie dziękuję za dzisiaj. Zapraszam na jutro. Pozdrawiam, Milko.